Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam Was na małą aktualizację i krótkiego vloga z naszej budowy. Trochę się u nas dzieje, słuchajcie, bo tam jest bałagan, bo zaczynamy przygotowania do takiej małej parapetówki. Zrobimy sobie w sobotę jakieś ognisko i zaprosiliśmy najbliższych, żeby po prostu powitać ten nasz dom. Tam już Oskar przygotował miejsce na ognisko, jak możecie zobaczyć, o tam, żeby było z dala od domu, żeby tutaj nie było, wiecie, żadnych problemów. No i oczywiście chcieliśmy przygotować to nasze podwórko do tego, żeby tutaj można było usiąść. My musimy to wszystko wyrównać, dosypać ziemi, ale to wszystko przed nami. Na chwilę obecną chcieliśmy tutaj po prostu wykosić. Natomiast kosa, którą zawsze pożyczyliśmy od wujka i cioci, no niestety nie odpaliła wczoraj i stwierdziliśmy, że no zamówimy już sobie swoją, żeby ich nie męczyć co roku, nam pożyczali nawet 2 razy do roku i tutaj kosiliśmy, stwierdziliśmy, że to jest po prostu znak, żeby już zamówić swoją. No i jeśli im się zepsuła, to po prostu będziemy pożyczać im. <laughs> Ale myślę, że po prostu tam paliwo zwietrzało, dlatego nie chciała odpalić. Zobaczymy jeszcze dzisiaj, czy wszystko z nią ok. Z takich ciekawszych rzeczy, które chciałam Wam pokazać, to to, że udało nam się zamontować lampy, które już tam pewnie widzicie za mną i pokażę Wam, jak one wyglądają. Powiem Wam szczerze, że jestem z nich niesamowicie zadowolona. Niby prosta rzecz, niby zwykła rzecz, ale cieszy. One mi się bardzo podobają, głównie ze względu na to, że mają prosty design, nie odstają w żaden sposób od sufitu, a też różne historie widziałam i nie wszystkie takie tuby dobrze wyglądają. One są fajne też ze względu na to, tu Wam pokażę na tej jednej, bo tu sobie to regulowaliśmy, że mają jakby regulowany ten strumień światła. I można je sobie ustawić w dowolnym miejscu, jakie chcecie, jakie potrzebujecie. No i przede wszystkim powiem Wam szczerze, że podoba mi się to, że one są białe. Uważam, że to wygląda bardzo fajnie, już pomijając nasz sufit pomalowany farbą ceramiczną, który się świeci, jak nie powiem co. No ale <laughs> nieważne. Same lampy naprawdę prezentują się świetnie i przede wszystkim były proste w montażu. Nie słyszałam tutaj żadnych słów na K, więc mogę <laughs> Wam jak najbardziej te lampy polecić. Ja Wam te lampy już wcześniej pokazywałam, lampy, w zasadzie oprawy. One są z sklepu leddo.pl, podlinkuję Wam je na dole. Mają fajną cenę, więc jeśli szukacie czegoś podobnego, to mogę polecić. My tam zamówiliśmy sobie jeszcze żarówki o różnych mocach. Mamy tutaj i 50, i 90, i 35, i chyba 80, z tego co pamiętam. Tak, 80 też, wszystkie o temperaturze barwowej 3000. Te w salonie, które mamy, mają 25, bo chcieliśmy, żeby one były bardziej takie nastrojowe.
No a do pomieszczeń takich jak kuchnia czy korytarz będziemy sobie dawać te 90, żeby one były mocniejsze, żeby normalnie sprawowały funkcję takiego oświetlenia funkcyjnego. Tu mamy jeszcze lampy do łazienki, je musimy zamontować i do wiatrołapu. Te są akurat z Canluxa, takie regulowane. Trochę pracy nas jeszcze z tymi lampami czeka, ale te 4-6 lampek dosłownie było zamontowane w kilka minut, więc jak najbardziej mogę Wam polecić. Udało nam się też zamontować, można powiedzieć, okap, ale to jest jakiś tam pierwszy etap, bo oczywiście musimy tutaj jeszcze dać rurę, musimy podłączyć elektryka, musimy ten okap podłączyć do rekuperacji, w sensie tą skrętkę od rekuperacji. No i oczywiście zrobić tutaj tą osłonę całą, czyli tą tubę, żeby już wyglądał piękniej, żeby był gotowy po prostu do użytku codziennego. Tutaj, jak możecie zobaczyć, krzesła, tam stoły, leżaki. W ogóle dostaliśmy pierwsze, słuchajcie, meble ogrodowe. To jest prezent od Oskara babci i mam nadzieję, że będą się sprawdzać świetnie. Kolory są stonowane, <laughs> więc bardzo się z tego cieszę, bo zazwyczaj takie leżaki są, wiecie, jakieś niebieskie albo żółte, a te są przepiękne, czarno-białe, więc na pewno bardzo będą nam pasować. Tutaj od mojej babci pożyczony stół, taki namiot właśnie na parapetówkę, w razie jakby wiało, żeby trochę się osłonić, chociaż mam nadzieję, że pogoda będzie ładna. No jeśli chodzi o kuchnię, to niestety, słuchajcie, cały czas czekamy. Będziemy nagrywać odcinek z blatów. Pojedziemy sobie do salonu kamieniarskiego Vertimar i tam pokażemy Wam, jak się robią nasze blaty. No i mam nadzieję, że umówimy się już na ostateczny termin. Mam nadzieję, że to nie będzie dłużej niż 2 tygodnie. No jak już blaty przyjdą, to stolarz przyjdzie zamontować resztę półek, frontów i tak dalej. No i muszę wybrać uchwyty. Cały czas pamiętam o tych uchwytach. Tam, słuchajcie, różne rzeczy, które też Wam będę na pewno pokazywać. Śmieci. Z nowości, o właśnie, tego jeszcze nie pokazałam. Mamy, słuchajcie, zamontowaną pralkę. I w pralni niestety pojawił się fuck up, nawet dwa. Pierwszy, drobny, do naprawienia w kilka chwil, to to, że źle sobie tutaj zaplanowaliśmy gniazdka, bo mamy, jak widzicie, tutaj dwa i tutaj jedno. Pralka jest podłączona do wody i do odpływu, a jeśli chodzi o podłączenie prądu, to na razie jest na przedłużaczu, bo robiliśmy sobie testowe odpalenie. Wszystko śmiga i jest elegancko, więc bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Jeśli chodzi o ten fuck up, no to tak, gniazdka bez sensu totalnie na takiej wysokości i o ile tutaj, jak będziemy chcieli sobie zrobić blat, to to jest ok, bo wiecie, do jakiegoś czy nawet żelazka, czy do podłączenia jakiejś baterii do odkurzacza, czy czegokolwiek takiego.
To to jest spoko. No ale to nie jest spoko, jeżeli chodzi o podłączenie pralki, no bo bez sensu, żeby kabel był na takiej wysokości. Musielibyśmy robić jakąś dziurę, wiecie, w blacie i to nie wyglądałoby dobrze. Ma to swoje plusy, bo w każdej chwili z łatwością moglibyśmy odłączyć taką pralkę od zasilania. Natomiast to, umówmy się, nie robi się często takich rzeczy, więc no w razie potrzeby odsuniemy sobie tą pralkę i też nie będzie z tym problemu. No a wolę mieć ten blat taki czysty i bez żadnych dziur, więc tutaj będziemy sobie dorabiać gniazdka. No i dorabiać będziemy je sobie, jak widzicie tutaj <laughs> już zaznaczyliśmy, w miejscu jakby szafki, bo pralnia będzie tak zorganizowana kiedyś w przyszłości, bo na razie zostawiamy ją w takim stanie, w jakim jest, ale o tym może też za chwilę. Tutaj będzie szafka 60 ze zlewem, tutaj będzie suszarka, tutaj będzie pralka i tutaj jeszcze jedna szafka 60 z szufladami. U góry blat i tu u góry szafki takie wiszące, żeby pochować tam, wiecie, wszystkie pierdoły typu ręczniki, pościele, chemia i tak dalej. I ja tutaj już narysowałam właśnie, gdzie chcę mieć tę gniazdka, tam nie, <laughs> jednak będą tu. I one właśnie będą w tej szafce 60. I tu podłączymy, bo są nam potrzebne ogólnie trzy. Do pralki, do suszarki oraz właśnie. Kolejny nasz fuck up, czyli jakoś to tak wyszło, no w zasadzie nie jakoś, tylko wiem jak, po prostu z naszej trochę winy, że nie mamy tutaj ciepłej wody w pralni i woda w pralni jest tylko zimna. To zostało podłączone w ten sposób, że tutaj mamy kranik, to już on jest normalnie odkręcony, idzie woda do pralki, a tutaj jest jeszcze drugi i wychodzi z tego rozdzielacz właśnie jak będziemy podłączać sobie zlew, to już jest wszystko przygotowane, więc fajnie, nie trzeba będzie później jakby przerabiać tego wszystkiego, tylko już jest przygotowane tak jakby pod docelowe rozwiązanie. Tutaj mamy odpływ zatkany, będzie do zlewu, no i tutaj jest odpływ do pralki. To, co jeszcze bym chciała podłączyć do odpływu, no to jest właśnie suszarka, bo ona ma tutaj ten pojemnik do opróżniania, natomiast no, ma ona też opcję, tutaj nawet gdzieś w zestawie jest taki wąż, no nie widzę go teraz, ale w zestawie jest taki wąż właśnie do podłączenia do kanalizacji tej suszarki i bardzo mi zależy, żeby to zrobić, bo uważam, że to jest po prostu wygodne, nie będziemy wtedy musieli pamiętać o opróżnianiu tego. I to najprawdopodobniej podłączymy sobie do syfonu. Zobaczymy, czy się uda, czy nie. Jeśli nie, to trudno, będzie zlew, więc będzie blisko do opróżniania, ale fajnie by było, jakby się udało. Wracając jeszcze do tematu tej pralni, to Jest mi trochę, powiem Wam, przykro z tego powodu, że nie mamy tej ciepłej wody. Oczywiście ja tutaj nie zganiam na nikogo winy, to jest tylko i wyłącznie nasza wina, bo gdzieś tam wcześniej plan na tą pralnię był inny. Ja wcześniej planowałam takie, zresztą ja kiedyś robiłam filmik na temat takiego systemu z IKEA siatkowanego i tam rozplanowywałam naszą pralnię i początkowo tak chciałam zrobić. Natomiast po dłuższych przemyśleniach stwierdziłam, że chciałabym mieć jednak to zabudowane wszystko taką normalną zabudową meblową. Z tego względu, że no jak wiecie, jeżeli są otwarte półki, no to wszystko się kurzy. No i jednak fajnie by było mieć to wszystko zamknięte i dodatkowo mieć taki blat roboczy w pralni na różne rzeczy. No taka mi się pralnia wymarzyła i stwierdziłam, że do tego będę dążyć, żeby taką zrobić. Gdzieś tam też wcześniej nie przemyśleliśmy tego, że fajnie by było mieć taki zlew gospodarczy. Nie mam pojęcia dlaczego, no ale niestety tego nie przemyśleliśmy i mam trochę żal, słuchajcie, do naszego pana hydraulika. Jakby on, okej, zapytał, co tutaj ma być, powiedzieliśmy, że pralka i suszarka, więc zrobił po prostu zimną wodę i odpływ. Natomiast szczerze mówiąc, będąc hydraulikiem, ja zapytałabym swoich klientów, czy na przykład nie chcą Państwo tego, czy nie chcą tego. Wiecie, no nie każdy inwestor ma taką wyobraźnię i jestem pewna, jestem przekonana po prostu, że gdyby zadałby tylko takie pytanie, czy na przykład nie planujecie mieć kiedyś w przyszłości zlewu albo czegoś takiego, to na bank bym powiedziała, że no a tak, może tak, więc niech Pan zrobi. Więc szkoda, ale oczywiście da się to rozwiązać. My sobie to rozwiążemy za pomocą takiego, to nie nazywa się mieszaczem wody, tylko podgrzewacza wody. I to można zastosować zarówno jakby w szafce umywalkowej, jako takie osobne urządzenie, właśnie do tego jest nam potrzebne to trzecie gniazdko, a można kupić sobie taki kran elektryczny, który będzie Wam jakby podgrzewał i to będzie takie dwa w jednym. My jednak zdecydujemy się na ten taki podgrzewacz w szafce, żeby on był, wiecie, schowany, żeby tego nie było widać i żeby to było wszystko tam pod spodem, a nad blatem będzie wystawała tylko taka standardowa bateria, żeby to wyglądało fajnie i estetycznie. Moja mama ma na działce taką właśnie baterię 2 w jednym i jest spoko, natomiast no nie do końca wyglądowo mi pasuje do tej wizji pralni, którą mam, więc zdecydujemy się właśnie na taki podgrzewacz. Z tego, co się orientowaliśmy, one tam kosztują około 200 zł, więc no niestety dodatkowa kasa, ale no nie są to nie wiadomo jak duże pieniądze, więc jak już będziemy sobie urządzać tą pralnię, to na pewno coś takiego sobie zorganizujemy. Sama zimna woda uważam, że nie jest dobrym rozwiązaniem, no bo czy będę chciała nalać właśnie wodę do wiadra podczas mycia podłóg, no to nalewam zawsze ciepłą, a wręcz gorącą, a nie zimną. Czy jak na przykład Oskar będzie chciał przyjść umyć dłonie z garażu i nie będzie wtedy szedł do łazienki, żeby nie nabrudzić, nie nachlapać, no to też fajnie by było, żeby miał tą wodę ciepłą. No i myślę, że nikomu nie muszę tłumaczyć, że woda w kranie ciepła musi być, a zimna jest słaba. Więc na pewno coś takiego będziemy sobie organizować. Póki co ta pralnia zostaje w takim stanie, w jakim jest teraz, w jakim ją pokazałam. Zaraz jeszcze wrócimy do pralki i pokażę Wam, jakie są tam programy, bo co niektórzy pytali, jak to wygląda czasowo i tak dalej. Póki co budżet nie pozwala nam, żeby zorganizować sobie tą pralnię tak, jakbym chciała, a nie chcę robić coś na pół gwizdka, tylko chciałabym to zorganizować już tak, jak sobie wymarzyłam. I fajnym rozwiązaniem na pewno są tutaj meble IKEA Metod, te, które mamy w kuchni, z tym, że jak policzyłam sobie bez blatów i tam były właśnie te dwie szafki 60, jedna ze zlewem, właśnie tam był chyba zlew i bez baterii, plus szafki wiszące takie 60 na 104 wieszane na górę, to wyszło z frontami, z uchwytami ponad 5000, więc uważam, że naprawdę sporo. Dopytam jeszcze stolarza, jak to u niego by cenowo wyglądało, jak już będziemy bliżej tego tematu, być może u niego to wyjdzie taniej. Jeśli chodzi o blat, no to myślę, że i tak byśmy robili na zamówienie. Zastanawiam się jeszcze też nad pociągnięciem tego blatu na ścianę, bo my tam na ścianie mamy pęknięcie, więc akurat fajnie by pasowało, żeby to przykryć. No albo ewentualnie płytki, ale to jeszcze zobaczymy, jaka będzie nasza wizja. Tak jak mówię, póki co zostaje tak, jak jest. Na pewno tutaj będę chciała jeszcze zrobić jakieś półki na zamówienie. Na pewno muszę przemyśleć właśnie, jakie sprzęty tutaj mają być. Tam jest zrobione gniazdko tak niżej pod odkurzacz samojeżdżący, więc podejrzewam, że na przykład tutaj moglibyśmy sobie zrobić taką wyższą półkę i ją zrobić otwartą na właśnie wszelkie sprzęty typu odkurzacz jeżdżący czy mop. A tutaj dalej na przykład pociągnąć albo zrobić na przykład tylko dotąd, żeby tu było jeszcze miejsce na jakąś deskę do prasowania, suszarkę. No zobaczymy, tak jak mówię, do tego etapu jeszcze trochę. Jeśli chodzi o pralkę, uważam, że jest bardzo cicha. Udało się ją zamontować w ten sposób, że tak naprawdę była tylko postawiona i postawiliśmy poziomicę i było równiutko, więc naprawdę podłogę mamy prostą, więc fajnie. To, co w tej pralce najbardziej mi się podoba, to ta szuflada. Niby pierdoła, powiem Wam szczerze, ale naprawdę te szufladki, te przegródki są na tyle szerokie, że tutaj łatwo będzie nasypywać właśnie proszek czy nalać płyn do płukania. Ja teraz mam taką pralkę, że te przegródki są takie strasznie wąskie i zawsze gdzieś ten proszek, kurczę, rozsypie. A tutaj zobaczcie, ta przegródka na proszek jest naprawdę duża, więc nawet jeżeli będziemy chcieli z jakiegoś takiego wiaderka nasypać tego proszku, no to tutaj jak najbardziej będzie to możliwe. Tutaj, jak widzicie, jest jeszcze woda, bo my robiliśmy uruchomienie takie testowe na programie szybkim 20 minut. Pralka działa, wszystko jest ok.
I teraz mam zagwozdkę właśnie w kwestii zamykania i otwierania drzwi. Ta pralka była uruchamiana sporych kilka dni temu, myślę, że minimum tydzień. I jeszcze tutaj widać ślady wody na bębnie, więc ona jest szczelna i tam nic z niej nie wyparowuje i naprawdę z niej nie śmierdzi. I właśnie zastanawiam się, bo są dwie szkoły. Niektórzy mówią, że pralkę trzeba zamykać, niektórzy mówią, że pralka powinna być cały czas otwarta razem z szufladką, żeby tam mogło się wszystko wywietrzeć. I ja na początku tak zaczęłam robić u nas w mieszkaniu, natomiast bardzo szybko zaczął mi się zbierać kamień na bębnie. O wiele szybciej niż jak wcześniej ta pralka była cały czas zamknięta, więc wydaje mi się, że jednak lepiej jest mieć tą pralkę zamkniętą, ale zobaczymy, będziemy testować. Dajcie znać, jak Wy to widzicie. Jeśli chodzi o tą pralkę, włączam ją i o nasze programy, no to mamy tutaj eko, które trwa 3 godziny 28 minut. Możemy to sobie zminimalizować na mniejszą ilość czasu. Najmniej jest godzina 40, to jest 40 stopni. Oczywiście wirowanie też można zmniejszać, jest 9 kg, bawełna 9 kg, syntetyki 4 kg, delikatne 2 kg, wełna jedwab 1,5 kg, fresh scent, czyli to takie odświeżanie parą max kilogram, odpompowywanie, wirowanie, płukanie, program szybki max 3 kg, outdoor 2,5, sportowe 4, denim 4, kołdra 3, antyalergiczny 9. Więc jak widzicie, to wcale nie jest tak, że jak macie pralkę 9-kilogramową, to do wszystkich programów możecie wrzucić 9 kg i ona będzie śmigać. Tutaj tak naprawdę są tylko tam 3 czy 4 programy na 9 kg, więc zwróćcie po prostu na to uwagę, bo co niektórzy myślą, że jak mają pralkę 10 kg, to wrzucą sobie program szybki 15 czy 20 minut i upiorą 10 kg prania. No niestety tak to nie działa, trzeba na to zwrócić uwagę, ale ja też nauczyłam się ostatnio robić mniejsze prania. Te pralki są teraz na tyle inteligentne, że one sobie dostosują ilość wody, więc to jest energooszczędne i też oszczędzające wodę, jeżeli mamy mniejszą ilość, więc nie uważam, że pranie mniejszej ilości ubrań jest czymś złym i na pewno będziemy korzystać tutaj z różnych programów, a tak mi się przynajmniej wydaje. Już się nie mogę doczekać, aż ta suszarka będzie podłączona. Na pewno sobie zorganizuję jakieś pranie kurtek zimowych, bo muszę przyznać, że 2 lata już ich nie odświeżałam, a to jest naprawdę już zdecydowanie za długo, więc nie mogę się doczekać. W końcu będę to mogła zrobić u siebie w domu, a nie oddawać na przykład gdzieś tam, wiecie, do pralni, czy suszyć w pralce i później rozkładać i tracić na tej izolacyjności kurtki, bo właśnie zdarzyło mi się tak, że pralka wyprała kurtkę, no i ta kurtka już później nie była taka ciepła jak przed praniem. A w ogóle dajcie znać, ja tutaj no mam teraz delikatnie makijaż, ale ogólnie tu na oku i tutaj mam taką mega czerwoną, suchą plamę i prawdopodobnie łapie mnie alergia. Po 26 latach życia nigdy nic mi nie było, a teraz nagle alergia, więc masakra. Jestem ciekawa, czym to jest spowodowane. No teraz fakt, że zauważalna jest u nas naprawdę taka wzmożona ilość pyłków. Ja chyba nie pamiętam, żeby aż taka ilość pyłków była. U nas to czasami aż taki kurz jest na dworzu, bo jest tyle tych pyłków. Samochód do mycia jest po prostu 3 razy dziennie, bo jest tak zakurzony właśnie tymi pyłkami, więc no, biorę Hitaxę. <laughs> Mam nadzieję, że pomoże, ale po prostu jestem w szoku, że przez tyle lat nic się nie działo, a teraz nagle. I jednak może się okazać, że jest się alergikiem. <laughs> Dajcie znać, czy macie z tym problem, czy jednak jesteście odporni. Wzięłam sobie jeszcze dzisiaj na budowę, <laughs> drukarkę. To jest, słuchajcie, Dymo model D1. Wrzucę Wam linka w opisie do tej drukarki i ona jest świetna. Ja zaczęłam nią podpisywać szafkę od podłogówki, żeby sobie każdy rozdzielacz podpisać, że wiecie, to jest kuchnia, to jest salon i tak dalej. My szafek od podłogówki mamy dwie, jedną właśnie w pralni, którą widzieliście, a druga jest w garażu. I w garażu już właśnie mam to podpisane, a w pralni jeszcze nie, więc dzisiaj postaram się to zrobić. No i to jest świetne, jeżeli chcecie popodpisywać jakieś przyprawy i tego typu rzeczy, czy na przykład jakieś pudełka w garażu. Na pewno też Oskar będzie z tego korzystał. Ja na pewno będę korzystać podczas organizacji kuchni, na przykład podpisywania przypraw, więc myślę, że to jest rewelacyjne urządzenie i jeśli chcecie sobie coś zorganizować, to jak najbardziej polecam. Porządki w garażu się dzieją, bo panowie zaczynają robić drugą warstwę sufitów, więc no może w tym tygodniu też uda się to skończyć. Jaki ten pokój jest zielony, to jest szok. Kolor ścian się zrobił naprawdę normalnie zielony, a to jest ta sama farba. Szok. No dobrze, moi drodzy, tym miłym akcentem kończę tego vloga. Dajcie koniecznie znać, czy łapie Was alergia, czy jednak udało Wam się od tego w jakiś sposób uchronić. Ja zabieram się za nagrywanie haula zakupowego, bo mamy trochę nowych rzeczy, a w zasadzie już starych, bo część rzeczy przywiozłam od babci ze strychu, ale to wszystko Wam opowiem w tamtych filmikach. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!